Hop, hop. Jak widzicie, <laughs> jeden hit z bleeda. Jedna trąbka.
I'm not ready yet.
Ten stun to i jebnięcie. Ładujemy jebnięcie. I ostatnie jebnięcie. Siemano, z tej strony Fifus. Chciałem wam pokazać, słuchajcie, dzisiaj <laughs> taki szybki buildzik na barbarzyńcę. Właściwie to kilka aspektów, które sprawiają, że można, jak widzieliście, niszczyć te bossy. Bardzo łatwo niszczymy elitę, niszczymy bossy. Tak naprawdę skillem, którym chcemy. Możemy sobie wybrać, którym skillem będziemy zadawać damage'a z tego drzewka Core Skills na barbarzyńcę. To jest to, powiedzmy, drugie rozgałęzienie, drugie kółeczko drzewko umiejętności. Mamy tutaj trąbę, mamy tutaj ten młot starożytnych, Upheaval, Double Swinga, Renda. Wszystkie te skille możemy używać. Tak naprawdę wystarczy sobie zrobić szybkiego respeka, który jest bardzo tani. Słuchajcie, w becie respek na 25 levelu kosztuje 2800 golda. To jest bardzo mało. To jest wartość jednego itemu czasami, który nam poleci żółtego, który możecie sprzedać do NPC-a, czy to jakiejś legendy, na przykład już niepotrzebnej. Bardzo, bardzo szybko można tyle golda znaleźć, dosłownie w minutkę. <clears throat> Dobra, jak to działa, słuchajcie. Tak naprawdę dwa aspekty, które używamy, najważniejsze i jak dla mnie najlepsze na barbie, żeby właśnie stworzyć taki build, w którym możecie używać skilla, jakiego chcecie, to jest aspekt, po pierwsze ten, atakowanie przeciwników z zwykłym naszym skillem, basic skillem, czyli tym generującym furię, sprawia, że następne użycie core skilla, czyli właśnie tego drzewka drugiego, zadajemy 10% zwiększone obrażenia, aż do 50%. Czyli atakujemy sobie takim skillem 5 razy i następny nasz core skill zada 50% zwiększone obrażenia. To jest bardzo fajne, bardzo szybko się to ładuje. I jeszcze sobie tutaj pomożemy zaraz z ładowaniem innym aspektem. I drugi, najpotężniejszy chyba taki aspekt wzmacniający te drugie drzewko, To jest tutaj. Jeszcze mamy, zaraz o tym może powiem, założony ten aspekt na broń dwuręczną, więc on jest wzmocniony. To jest taka kwestia u barbarzyńcy, zaraz o tym powiem. Jak działa ten aspekt? Słuchajcie, patrzcie. Za każdy punkt furii, który wygenerujemy, gdy mamy już maksimum furii, czyli naładujemy sobie nasz pasek furii i potem każdy punkt furii powyżej tego zwiększa nasz damage core skilla o 8% aż do 240, to jest max, to jest, jak widzicie tutaj perfect, akurat ten aspekt nam się trafił. Tam widać te szare zakresy, można sobie włączyć takie coś w opcjach, żebyśmy widzieli te zakresy opcji na aspektach i zakresy afiksów też są, jak widzicie. No właśnie, 240%. Tutaj mieliśmy tylko 50%, tutaj mamy 240% zwiększone obrażenia. Bardzo dużo, trochę dłużej się to ładuje, ale też sobie z tym poradzimy. No i dzięki temu tak naprawdę, no widzicie, 240% zwiększone obrażenia, tutaj 50%, tutaj mamy na przykład jeszcze 44% na zestunowanych przeciwników zwiększone obrażenia dowolnym atakiem. Tutaj tworzymy jakieś earthquake'i na ziemi, które zwiększają obrażenia o 30%. To są wszystko dodatki, ale te dwa, o których powiedziałem na początku, jak dla mnie są najlepsze, najważniejsze. Reszty nie trzeba mieć, nie trzeba używać, wtedy macie bardzo dużą też dowolność w buildzie. Te aspekty nie wymagają żadnego skilla. Jedynie no, chcemy ładować basic atakiem. Musimy mieć jeden basic atak, żeby ładować furię tak czy siak na barbie, więc to robimy. Dodatkowo możecie generować furię w inny sposób, na przykład mam tutaj takie aspekty. Moje okrzyki generują 3,5 punkta furii na sekundę, kiedy są aktywne. Dodatkowo cooldown okrzyków jest zmniejszony o prawie że 5 sekund za każdego przeciwnika blisko, max 12, czyli tak naprawdę dwóch przeciwników już macie prawie, że trzech przeciwników powiedzmy macie już 12 sekund skrócony cooldown okrzyków. Sprawia to, że okrzyki praktycznie będą trwały tak długo, że zdążymy je użyć. Cooldown minie i okrzyk dopiero co się skończy, więc mamy prawie że cały czas 100% uptime'u na tych okrzykach. To też dzięki jednej pasywce w drzewku. Dobra, zobaczmy szybko na to drzewko. Słuchajcie, do generowania furii ja używam skilla Frenzy, bo jest dosyć szybki. Zwiększa nam attack speed, więc szybciej troszkę atakujemy. Używamy do tego dwóch jednoręcznych broni. Najlepiej sobie ustawić manualnie, jeśli przypadkiem. Chociaż nie, w tym skillu zawsze używamy dwóch dual wielda. Mamy to napisane przy skillu. Niektóre skille mogą używać każdego rodzaju broni barbarzyńcy, więc czasami warto sobie wybrać coś, co będzie działało lepiej niż automatycznie wybrana broń, gdyż ten automatyczny wybór nie czyta nam afiksów.
Tutaj mam jeszcze zmniejszone obrażenia, nie ma to takiego znaczenia. I jak widzicie, tylko jeden punkcik, to nam ten skill służy do generowania furii. Kolejne tutaj rangi nie dają nam nic oprócz damage'a, nie używamy tego skilla do damage'a tak naprawdę. Druga rzecz, maksujecie sobie jeden skill w tym drzewku core. Ja mam akurat zmaksowanego bleeda. Bardzo łatwo tutaj respeka możecie robić prawym przyciskiem myszy. Jak widzicie, refund za 110 golda jednego skilla. To jest nic, to jest nic. Używam Ground Stampa, to jest tak naprawdę mój wybór tylko ze względu na te dodatkowe aspekty, które mam, żeby jak najbardziej zboostować ten damage na już samego bossa. Do zwykłego grania, do zabijania elit nie jest to jakieś niezbędne. Okrzyki Rallying Cry i okrzyk War Cry, zboostowane ich czas trwania tym pasywem. Bardzo fajny pasyw. Trzy punkciki tutaj włożone, 30% wydłużony efekt trwania tych okrzyków. Tutaj jeszcze jakiś movement speed. W tym drzewku używam, słuchajcie, łańcucha, dlatego że łańcuch, jak się da tutaj te dwa punkty jeszcze dodatkowo, daje nam tak. Osłabianie przeciwników, czyli zadajemy 20% większe obrażenia takiemu przeciwnikowi, mamy na to 2,5 sekundy i berserk też na 2 sekundy. Więc to jest dosyć fajne. Używamy łańcucha, mamy osłabionego przeciwnika, mamy berserka, czyli zwiększone obrażenia o 25% kolejne. Czyli tak naprawdę używając jednego skilla z jednego punkcika, no jeszcze tutaj dwa punkty musimy włożyć, prawda? To mamy zwiększone obrażenie 25% i jeszcze osłabiony przeciwnik 20% kolejne. 45% zwiększone obrażenia za 3 punkty. No brzmi dobrze, nie? Brzmi dobrze. Warcry nam też zwiększa obrażenia. Dobra. Co tu jeszcze takiego mamy? A, jeszcze jedna ważna rzecz, o której nie powiedziałem, słuchajcie. Ten tutaj aspekcik zwiększający szybkość z naszych basic skilli ataku, szybkość ataku basic skilli. I ostatnia rzecz o aspektach, którą chciałem powiedzieć. No właśnie, bardzo ważne u Barba jest to, niektóre aspekty po prostu mają większą moc, gdy da się je do konkretnego rodzaju itemu. Zobaczmy sobie to tutaj, może będziemy widzieć. No okej, to jest bardzo często właśnie w ten sposób to wygląda, popatrzcie. Aspekt włożony w amulet, moc zwiększona 50%. Aspekt włożony w broń dwuręczną, moc zwiększona o 100%. Więc jak znajdziecie jakiś aspekt na itemie i wydaje wam się, no nawet dobre, ale trochę małe te liczby, to pamiętajcie, że możecie to dać czasami do właśnie broni dwuręcznej i będzie dwa razy mocniejszy, nie? To jest duże wzmocnienie. Albo do amuletu też jeszcze będzie wzmocniony. Fajnie. Dlatego te dwa mocne aspekty, ten szczególnie 240% obrażeń, dlatego że to jest w dwuręcznej broni. Ten nie opłaca się jakoś tak specjalnie koniecznie do dwuręcznej broni, ponieważ tego 50% obrażeń, które zadajemy zwiększone, to się nie zwiększa. To jest op, który jest stały, nieważne gdzie będzie. Zwiększamy tylko tą liczbę generowaną przy jednym basic ataku. Ja stwierdziłem, że mogę mieć to w jednoręcznej broni, nie potrzebuję w dwuręcznej, no bo naładuję to i tak bardzo szybko. Zobaczcie tylko, jak wygląda to ładowanie.
Dodatkowo generuje mi się furia z tych okrzyków, jak użyję ich w pobliżu przeciwników. Popatrzcie na cooldown. Okrzyk trwa, słuchajcie, piszę, że 7 sekund. Tutaj 10 sekund. Zaraz sobie zobaczymy. Cooldowny pisze 24 sekundy, ale no zobaczcie, jak będziemy tylko przy przeciwnikach, wystarczy tutaj jeden, drugi, cooldowny 12 sekund, czas trwania. Zobaczcie. Nasz Rallying Cry się skończył, ale tylko 3 sekundki musimy czekać. Możemy go użyć ponownie. Warcry praktycznie trwał do końca. Ładujemy sobie zwykłymi atakami. Jak widzicie, dosyć szybko atakujemy. Już mam naładowane staki. Po tych okrzykach to jest tak naprawdę naładowane. Dobra, użyjmy bleeda. Cyk. Zabijamy wszystko na hita zazwyczaj. Szczególnie nawet elitki. Naładujmy się zwykłym atakiem. Popatrzcie, ile to trwa zwykłym atakiem. Już, naładowani. Mamy 300% zwiększone obrażenia, nie? Może znajdźmy jeszcze szybko jakąś elitkę. Dodatkowo mam zwiększoną szybkość biegania tutaj z Warcry'a. O, chyba tam jest za ścianą, już sobie podejdziemy. Nie, to jest zwykły potwór.
I must wait.
No dobra, tutaj mam jakąś elitkę, wampirik, nieważne. Jesteśmy naładowani, więc tak naprawdę mogę użyć, patrzcie, stompa, łańcuch i jeden atak z bleeda. <laughs> No i wszystko pada na strzała, jeszcze jakaś legenda nam poleciała. No dobra. Legenda pojawi się w skrzynce, nie muszę jej podnosić. <laughs> Właściwie to tyle w tym filmie. Nie będę się jakoś bardzo rozwodził. Można naprawdę tymi aspektami na wiele sposobów sobie postać zrobić, wiele ciekawych rzeczy, więc polecam się pobawić w becie, jeśli będziecie mieli okazję pograć sobie w przyszłym tygodniu na becie otwartej dla wszystkich. Ja zapraszam na mojego Twitcha Fifus92, gdzie streamuję prawie codziennie. Gramy sobie w Diablo Resurrected, Diablo 4 beta. Ostatnio bawię się też w speedruny Elden Ringa, nie tylko w Diablo. Zapraszam i widzimy się następnym razem. Trzymajcie się.